Na topie jesteś. Cały czas, no.
No.
Aj, pierwszy raz w życiu, co nie?
Ehe.
No. Dobra, gdzie trzeba iść, bo ja nie wiem. A chyba na górę.
Jak mówię, o dobra, jestem.
Nie.
Ej, tu adrenalin leży. Adrenalinę! Ej, ty nie masz żadnych pilsów ani adrenalina, chodź tu. Tu, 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 tu.
No już idę. Gdzie? A po co mi adrenalina?
Co?
Po co mi adrenalina? A pil gdzie?
No pilsy wziąłem już.
A dobra, to trudno. Bo ja nie biorę ten.
Klozet, ja tu teraz robię, więc nie proszę nie wchodzić, nie ma drzwi, szkoda.
Dobra.
Ja tu coś robię, nie wchodzić.
Ja to postrzelam trochę.
Ja tu coś robię, nie wchodzić.
Okej. A to na górę można wejść chyba, bo? Nie, ale te drzwi się coś świecą tutaj.
Gdzie?
Ten ma, że te drzwi się świecą?
Mhm. Nie.
Tu na górze? U ciebie się świecą?
Tak.
Dziwne, trudno.
Może to jest skryte gry Orange Boxa.
Może jest jakiś easter egg?
Maybe.
Jest tu coś może? Nie, nie ma nic. Dobra, są tu jakieś potwory? Ja oczywiście trafiłem.
Daleko tam ich jest. Dużo tam ich jest. Ja sama wezmę.
Dobra. Wow! O ty. Idź. Pomóż, pomóż, pomóż. Albo dam sam radę. Dobra. No, porządek.
Wow, ale fajnie.
Porządek zrobiliśmy. I do parku. Okej. Okay. Okej.
Czemu zombiak bił zombiaka?
Bo się kochają. Przecież nie znasz miłość zombiaków?
A oni się biją? Ej, tu dużo zombiaków jest. Chodź tu do mnie, gdzie ja jestem.
No idę. Ech.
To jest park.
O, pomóż! Help! Złe, złe, złe. Złe. Ała, okej. Już okej, już okej. Wow! Nie idź tak daleko.
Ja jest po prostu proszę z drugiej strony. A tam jest, siema.
No. Też trochę ich było.
Ja tu przyszedłem z drugiej strony po prostu. Pilsy! Pilsy!
Uważaj!
Wow, ale żebym go się uchronił, tak we mnie leciał, a ja...
Wow! Gdzie pilsy?
Tu.
A, przyda się.
Pills. Pills here.
Wiecie.
Pills, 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 pills.
A ja powiem na to.
Ale żeś trafił.
No.
Wow, ale impreza.
Uuu!
Ej, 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 ja mam tu bombę.
Ej! <laughs> Co to było? O, ale będzie boom! O. Ha. Boom!
Uuu.
Ale jak szmaty poleciały.
Ej, to jest zombiak jak bro, chodź tu zobaczyć to. To jest bro.
Gdzie?
Chodź tu.
Idę.
Tu, chodź tu. To jest bro. Patrz, ja nie wiem, czy tego będziesz widział. O nie, zniknął, to był bro.
Och.
Ja tak krwawioną buzi aż do brody.
<laughs> Dobra, czekaj.
Fajnie wyglądało.
Okej.
Co to za broń? SMG. <gasps> Ale fajny karabinek. To jest karabin.
Uuu, karabiny tu są.
To jest karabin.
O, o. Dobra, bawimy się. Uuu. Okej. Staram się nie strzelać do was, ale to jest trudno takie coś. Czasami nie wychodzi, czasami wychodzi. No ale najczęściej jednak was trafię. No i właśnie też strzeliłem w coacha tak. Tak po prostu. A, Ageneric.
Pro.
No.
No, zacząłem grać w CS, coraz mi lepiej idzie.
No tak, oczywiście. No tak, oczywiście.
Słyszę sikacza. Albo boomera.
<laughs> Ej, tak, oczywiście.
Boomer.
<laughs> O, porządek. Okej.
Siema.
O nie, wyłącz latarkę.
O, Witcha słyszę.
Latarkę wyłącz. Okej. Lubię witche, one są fajne. Witche rządzą.
I to,
Tam jest, widzę ją, widzę ją.
ja też.
Ale nie strzelę tam na razie.
Jockey będzie strzelał.
Zabiję na razie wszystkich.
Jockey.
Gdzie jest Jockey? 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 No kurde, nie.
Niech ogarnie dup.
O, nie płacz, kurde. Okej. Dobra, chodź. Widzisz ją? Gdzieś tam jest.
Ale że mu dziurę w ciele zrobił.
Bo chodź tu, nie dalej się tak daleko.
O, zaczyna się wkurwiła się.
O.
Albo nie.
To nie, jeszcze nie. Gdzie on jest? Wow! Ała! Okej, gdzie on jest?
Ta za płotem chyba.
Chodź tu, pomału.
Horda.
Wow. Au.
No, horda, horda, horda. Ja tutaj flankuję. Ochroniam, znaczy. Albo i nie. Jakby mnie zostawili w pokoju.
Biorę SMG, bo według mnie jest lepsze.
Ochrońcie mnie na chwilę, wszyscy. Ochrońcie mnie. Okej.
Charger.
Okay. Widzę, ona tam jest. Nie strzelę na razie w nią.
O, o.
What the fuck? O, wkurzyła się.
O kurwa.
<laughs> Jeszcze żyjesz.
Dead. Wiem, ale ona dead.
No, weź sobie pilsy najlepiej na razie.
Nie.
Nie. Aha, ona... Aj.
<laughs>
A. Zakochana para.
No chyba ty.
<laughs> Okej. Dalej. A co tam mu postawiłem?
Get boomer bile. Apteczki!
Gdzie?
Tu dwie.
Uuu, orgazm.
Wiesz co?
No. Wiem, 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 co ty chcesz.
Ja się uleczę. Nie ukradła mi, dobra, już nie.
A ja myślałem, że coś innego. Okej. <clears throat> Okej. Gdzie trzeba <laughs> iść?
Do dupy.
Where is Jiden?
Tutaj. Gida, nie Ginen.
Jida.
Charger się zbagował. Jockey! Aż nie strzelaj we mnie!
No, no odsuń się, bo zawsze w pole ten idziesz. Jeżeli idziesz naprzód, <laughs> jeżeli idziesz naprzód, to kucnij, żebym mógł nad tobą strzelać.
Pole ten idziesz. Mało to. Sikacz.
Ała. Ciekawe, że oni się nie uszkadzają, nie? Może to są ich wydzieliny.
No i są głupi. Ale tutaj krwawy. Cicho.
No.
SMG.
Period. <laughs> Period.
Period.
Period, kurde.
Sy. A myślę, że to... U, maczeta!
Uuu, gdzie?
Lol, nie mogę policji zabić.
No bo policje są hardkorami, przecież wiesz o tym. Wow. Och, źle. Uwaga, okej.
O, o.
Okay. Ja będę tak. Maczeta? Ups. <laughs> Pech.
Ja wolę patelnię. Nie, nie, to jest myślę, że Defibrylator tu jest.
Okej, chodź, idziemy. Defibrylator. Pipe bomb, chodź tu. No chodź, no chodź, no chodź. Bam!
Bye bye, bye bye, bye bye.
Dobra, ja chcę ich teraz zabijać z mojego mieczyka. Wszystkich. Safe room? Nie wiem, czy tam jest. Wow. Czekaj, nie idź tam. Okej, zostaw go.
Zostaw go, ja chcę go zabić, ja chcę zabić. Duel. Oh my god, oh my god.
Okej.
Au!
Wow, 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 tylko nie on.
Ale walił. Dobra, jesteśmy z powrotem. I jedziemy dalej. Gdzie wszyscy będą. Okej, chodź. Do przyczepy.
Uuu, adrenaline.
Okej.
As soon as that door opens, get ready to run for the tower.
A taka ochrona, fajne. To tower.
Musi biegnąć, bo to chyba alarm zrobi. Ale mi się wydaje.
No, to jest normalne przecież, wiesz. Kto to nie zna? Dobra, czekaj, przygotowania. Troszkę mało HP mam. Dobra, gotowy jesteś?
Adrenalinę sobie weź.
Are you ready?
Adrenalinę sobie weź i sobie ją użyj.
A, będę szybszy chyba, nie? Będę szybszy?
Nie wiem, nie wiem.
Okej, chodźmy. O, okej, o, fuck, nie, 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 nie. Wyłącz alarm, pomóż. O, nie, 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 nie. Ups.
Ale się nie czuję w adrenalinie.
Nie, to nie, nie gra się lepiej, o nie. O, to jest źle, to jest źle, pomóż. To jest źle.
Połóż mniej więcej naprzód, okej?
Czekaj, pomóż, ja teraz zginę pomału.
No to co ty tam robisz?
Dobra, idziemy, idziemy, dobra, idziemy. Naprzód. O kurde, jakiś labirynt jest jeszcze, mi to brakuje.
Oni sami mówią, żeby biegnąć.
No, biegam. Okej. Ale nie wyłączaj alarm, daj mi wyłączyć alarm. Jak zawsze. Oh my god.
Shotgun. Shotgun.
Oh my god. Co za byczki.
Dobra.
Oh fuck. Ej, o, możesz mnie ochronić?
Wow, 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 wow.
Ochroń mnie na chwilę, ochrońcie mnie.
Chyba mnie!
Aha. O kurde. Ej, mam przesrane. Oh my god, <laughs> ile ich tam jest.
Ej, jak będzie jeszcze więcej, to rzucę po pipe bombę, okej?
Dobra. Muszę się chronić. Szybko. Okej, czekamy. Już, biegnij, biegnij, biegnij!
Ja biegnę już.
Biegnij, ej, Generic, pierdolimy wszystko, pierdolimy cały świat i uciekamy. No biegnij!
Trzeba się wspinać. Po drabinie.
Ach, jest, alarm.
O.
Snajperka! I pałki, a czy pały, a czy no nie wiem co.
Gdzie? Uuu. Pały. Dobra. Porządek robimy. Okej. Wszyscy tu wchodzą teraz, znowu. Dobra.
Policja jeszcze żyje, what the fuck?
Co?
Jeszcze headów strzeliłem!
<laughs> Ło, są headodporne.
Nawet sobie nie wyobrażasz.
Widać, że są headodporne. Okej, znaczy mi się wydaje, że tam trzeba pójść, tam.
To jest jakieś
Czekaj, daj mi. Idziemy? Czekaj, tu coś jest. Co to jest?
dzieci.
<gasps> Myślę, że Magnum, ty. Tak wygląda jak Magnum. A ja już się chciałem cieszyć, już chciałem partę robić. Co tu jest? O, dom, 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 dom.
Kule, ale mądra wymiana, wiesz.
U, ile tu jest? Pomóż.
Nie mam ammo. Bo wziąłem SMG, które zostało, nie wiem czemu wywalone do dupy.
Dobra, zrobiłem tutaj troszeczkę porządek.
Adrenalina.
Chodź tu, bitch. Ktoś jeszcze chce w dupie dostać? Ty może, he? He, ty? A ty to co? To no co, problem masz? He? A ty, kurde, z patelnią o się widzisz, kurde, jaki kucharz, kurde, idzie. No patrz, ja tutaj jest, kurde, z patelnią, a jeszcze z mieczykiem idę na wszystkie pa i sobie daje radę, no i co? A ty co, bestia?
Ale bo ja nie mam ammo, bo żebym wziął jakiś głupek to SMG.
No.
O, jeszcze horda, świetnie.
No, a ty, kurde, jak ty chodzisz z patelnią jak jakiś kucharz, kurde, jakiś psychiczny, chory kucharz z patelnią. Ło, shit, prawie obok mnie. Okej, nie no, trzeba zmienić. Pierniczajcie. Okej, idziemy, chodź.
Double kill!
Chodź, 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 chodź. Użyj apteczki. Po co apteczkę?
Nie.
Tam.
Sikacz siema. Tu chyba, tu.
Dobra, gdzie ten typ? Tak, jest, jest.
Tam?
Idziemy. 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 No chodź.
Biegnę, biegnę.
Safe zone ends here. <laughs> Patrz, jaki znak nas powitał. <laughs> No wchodź tu. No Rochelle!
No już weszłem.
A nie Rochelle. Okej. No i to na razie zakończymy cmentarz. Tu na razie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak tak, to lajkujcie, subskrybujcie i postawcie komentarz.
Patrzcie na moje damage'a.
Komentarz postawcie.
Do komentarzy się stawia?
No, komentarze się stawia.
Patrzcie na więcej damage'a do Witcha.
Dobra, no to cześć!
Cześć.